Siema, z tej strony Fabian, dzisiaj będziemy grać sobie w Dying Light Bad Blood. Lecimy z kolejną tutaj, będziemy lecieć z kolejnymi giereczkami. Dziś zrobimy sobie trzy giereczki. Z tego powodu, że długo szuka, tamten odcinek był krótki, no to wiecie. Też ym, odcinki sobie tak późno wlatują, ale no wiecie, później po prostu wlatywać. Ale fajnie się gra. Trochę, moi drodzy, się poduczyłem. W końcu y, zabiłem, y, pamiętacie tego typeczka takiego, co ma taki dziwny nick i mnie zabijał drugi raz z rzędu w drugiej gierce? Tak, moi drodzy, zabiłem go. W końcu osiągnąłem to, zabiłem go. Y, walnąłem go dwa razy i mu rzuciłem, y, rzuciłem go y, bronią i no i gość nie wiedział, co się dzieje. Zobaczcie, ile osób nagle dołączyło, kurde, do sesji. No nieźle. Sześć osób do sesji dołączyło nagle. Widzę, że mamy, kurde, gościa, co używa pistoletu. Powiem wam nieźle. Coś klatkuje strasznie, jakby F P S nie mam. sześćdziesięciu. Nie wiem, o co chodzi. Będziemy i tak nagranie, nic nie poradzę innego. No coś, kurde, F P S-y walą. Ja nie widzę, żebyście mieli lagi na nagraniu. No nie wiem, coś moje się psuje. No. Lecimy i zrobimy sobie trzy giereczki. Zobaczcie, doszukało sześć ludzi, więc może w końcu ta gra będzie, będzie lepsza dzięki temu, że więcej ludzi będzie dołączało. Dobra, więc teraz yy, nie będę się odzywał, bo... Znaczy będę się odzywał, ale tak trochę słabiej, bo trzeba lód znaleźć, trzeba rzeczy porobić. Mm, dobra. Co my tu mamy? Nic. W pierwszym domku nic. Dobra. Mamy drugi domek, mamy młot dwuręczny. Maczetę wojskową udało nam się znaleźć, super. To mi pasuje jak najbardziej. Tu nic. Tutaj będzie tak, koktajl Mołotowa. Sierp. Kolejna maczeta wojskowa. Jest ulepszenia. Jakie to jest ulepszenie? Krwawienia. Dajmy sobie do naszej maczety. O, jeden F P S na sekundę, kurde, nice. Coś się psuje O B S. jeden F P S, moi drodzy, na sekundę nagle mi wywaliło. No nieźle, powiem wam. Dobra, ale w takim razie będziemy tak robić. Nie będziemy się zastanawiać. No coś F P S wali. Nie no, nie wiem, czy u was będzie lagi, no zobaczymy. Dobra. Mm. Jak się podoba seria, zostawcie lajka i suba. Mamy gościa.
Wyszukał mnie też. Młotowem dostałem. Gdzie on kurde jest? Moją próbkę zabrał i teraz nie mam próbki. Może być ciężko bez tej próbki. Udało się. To był gdzieś typek, chyba się wystraszył. Tam dostawałem tymi. Dostawałem... No, jakimiś tam rzeczami. Zobaczcie, moi drodzy, to mamy już czwarty poziom. I dlaczego ja mam, kurde, zobacz, cztery F, jeden F P S na sekundę, kurde, mi się wyświetla. To jest serio na O B S. I patrzcie, była aktualizacja O B S, nie? I znowu. No, coś się zwaliło. O kurde. Gość jeden został zabity. Piąty poziom ma. Nastałem. Piąty poziom ma lamus. Nie będziemy walczyć z piątym poziomem. Piąty poziom to mnie rozdupi w parę sekund. Możemy spróbować, nikt tak nie powiedział, moi drodzy. Spróbujmy go podejść. On mnie walnął. Mam minę. By go tak, kurde, miną zaskoczyć. Ta próbka została zabrana. A może helikopter?
Kurde. Co? Widzicie, widzicie tego laga? Co jest do cholery? Wy macie ciągle lagi pewnie, ale co jest? Ej, moi drodzy, wiesz co? Nie wiem, czy skończymy z tą serią, bo coś chyba ludzie cheatują, jakby uciekałem typowi i nagle mi grę zlagowało i, po, i już nie mogłem nic zrobić. Tylko raz uderzyłem, ale w tarczę mu... No patrz, chłop każdego kosi. To jest jakiś cheatuch, ty. Bez naprawdę jaj. To jest jakiś kurde cheatuch. Chłop mnie wskosił w parę sekund i dostałem laga gry nagle. Nigdy mi nie lagowała gra w takim sensie. Nigdy mi nie lagowała gra w ten sposób, że taki freeze i nagle wiecie. I nagle kurde... Yy, no. I nagle mnie chłop zabija. Po prostu są cheaterzy, no. Sorry, ale są cheaterzy. Muszę rozdziałkę, kurde, chyba zmniejszyć czy coś. O kurde. A ta rozdziałka mi się nie podoba ani trochę. Jest kurde w oknie. No nie, moi drodzy, wy będziecie mieli kurde te nagrania, ale lipa będzie z tym nagraniem, jak tak to wygląda, jeszcze zero będzie lipa. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby wam aż tak gry nie lagowało, no moi drodzy, kurde. Od tego O B S-a ciągle mi laguje, jakby nie ma... Ciągle mi F P S-y klatkują od tego O B S-a, kurde. No nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, ale polecimy w takim razie sobie jeszcze dwie gierki. No coś kurde po prostu laguje nagranie. Staram się ciągle naprawić, ale coś nie idzie. No, ciągle zagotowanie przyciążone i wam może lagować. No nie wiem, moi drodzy. Coś chyba... Coś ta gra chyba się psuje. O, mnie tam coś z tyłu kosił, widzę. Coś ta chyba gra się popsuła czy coś, no bo jakby laguje nagle tak tego O B S-a. Chodź, lamusia. Kurde, nie trafiłem. A! Nie! Nie, nie, nie. Myk. Cyk. Zablokowało mi cios.
No kurde, nie wiem, o co chodzi z tym, że chłop mi takie, wiecie, ciężkie, ciężkie ciosy blokuje. To jest normalne? Czy to kurde, jak można taki ciężki cios zablokować? To jest dla mnie nienormalne totalnie. No będzie ją klatkowało masakrycznie, ale nic nie poradzę. Odsuń się, gościu. Frajer jeden, no. Bo my tylko strzelbą strzelał? Zaczynamy grę, ale coś kurde naprawdę klatkuje. Nie wiem, o co chodzi. Patrzcie, wczytywanie gry normalnie to się O B S musiał po... Znowu, znowu musieli, patrzcie. Oczekiwanie na wczytanie pozostałych, czyli pierwsze mnie wczytało, albo drugiego. Więc no, wiecie, coś normalnie mi gra śmiga, nie, bez lagów, a tutaj u was lagi są na nagraniu. No cóż, no moi drodzy, ja nic nie poradzę. Ja bardzo chciałbym to coś poradzić, ale... No, to mamy sprinter. Ale nic, moi drodzy, na to nie poradzę. No trudno, ja oglądać w takiej sklatkowanej, kurde, atmosferze. No nic nie poradzę, naprawdę. O! Super. Dobra. No, klatkuję masakrycznie. sześć F P S-ów macie. Nie wiem, o co chodzi. Chodźmy tego gościa pobić. Mamy gdzieś tu gościu, kurde, grasuje.
No. To jest cheatuch czy... Patrzcie to! To jest cheatuch czy jak? Widzieliście to? Reportujcie, reportujcie gościa, macie nick jego. Cały macie w lewym dolnym nick. Run, good, run. No reportujcie gościa, nie? Dobrze, bardzo dobrze, karma śmieciu. Bardzo dobrze. I zobaczmy, żeby go chociaż zabił ten kutas. Bo tak denerwował, po prostu chłop ma jakieś cheaty. No pa, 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 patrz. Patrz. Chłopa ścina, kurde, jak gówno w przeręblu i jeszcze, no. I patrz, i go zabił. No to jest cheater, moi drodzy. Dołącza cheater do sesji i cheatuje po prostu. No to jest niemożliwe. Rzuciłem chłopa, co nie? On nagle się tak tepnął, tepnął, trzasnął mnie w powietrzu i kurde, jak jeszcze byłem na dole, to on był na górze i mnie walnął, a bronią nie rzucił, przypominam. Bronią nie rzucił. Bo dobrze patrzyłem, czy rzucał, nic, niczym nie rzucał. Ah, tacy cheaterzy właśnie są w tej grze. Ta gra już, wiecie, po grze już jest, y, a fajna ta gierka i cheaterzy, kurde, się wzięli z dupy i tak to gra wygląda właśnie. Bardzo chętnie można zaportować. Ja nie wiem, jak to się robi, ale może jakoś wy będziecie mogli zaportować. A zresztą jak wejdziecie do gry, to was dołączy do niego automatycznie, bo to, to dołączy do takich kurde typów. No co, ostatnia gierka. Ja zrobię cięcie, jak już każdy dołączy i tak dalej. I będzie gierka. Za chwilę się widzimy. Także moi drodzy, już jestem. Już yy, yy, jesteśmy do gry nas zawczyta. To ostatnio już dziś będzie gierka, więc... No masakra, ale szkoda, że takie lagi macie. Nie wiem, o co w ogóle chodzi z tymi lagami. Nic jakby nie robiłem. Zobaczcie, ja czytuję jako pierwszego albo jako drugiego. To jest nie, niemożliwe, że macie lagi. No coś po prostu, coś mówię. Aktualizacja O B S-a, no. Więcej aktualizacji nie dadzą, to zaraz O B S-a całego wysadzi. Taka kurde prawda. Naprawdę. O kurde, to jakieś skupisko śmieci tu bronie będą? Myślałem. Nie ma broni. Z piątką no ja waliłem.
Tak ciągle z pnią nie mogę grać. Potrzebuję broni jakiejś takiej konkretnej, kurde. No i dostanę broni, patrzcie. No tu będzie jakaś broń chociaż. O, toporki, mina, ty, nie ma broni żadnej. Potrzebuję, kurde, broni, ty. Bez tej broni to tak długo nie pożyjemy, moi drodzy, w tym meczu. No dwie szybkie dętki na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej. A to jeszcze będzie znowu dętka. Znowu mamy tego gościa, patrz. Nie dołącza ten typa, znowu go mamy. Mamy citucha w takim razie. Więc moi drodzy, raczej będzie też szybka dętka. Bo chłop dosyć, że ma cheaty. To jeszcze jakieś auto namierzanie, że wiecie, widzi, gdzie jest dana osoba. Mimo że obok niej nie jest wcale. On to widzi. Więc no. To będzie kolejna dętka. O, teczki, kurde, w takich tych można znaleźć, nie wiedziałem nawet. Kurde, ulepszenia jakieś jeszcze. W takich, kurde, rzeczach to nie wiedziałem, że mogę takie znaleźć ulepszenia. Macie ciągle lagi, no ja przepraszam was za to, ale postaram się jakoś to naprawić, ale nie będziemy mieli takich lagach. No bardzo was to przepraszam, ale naprawdę. Powiem spokojnie, nie martwcie się w wakacje, albo nawet nie w wakacje. Podlepszę sobie sprzęt i będzie już lepiej. O, trzeci poziom. Pachoma już piąty, kurde. Parę sekund. Jak mnie chłop znajdzie, będzie po mnie. Założę się. Co za głupota. O. O, właśnie, już, już dobił gościa. Już, kurde, dobił typa. To jest właśnie, kurde, taki cheating, nie? Masakra. Szkoda, że chłop cheatuje, bo tak naprawdę była wojna. Ale przez takiego jednego cheatera to właśnie, takiego właśnie cheatera. O, chłop już ucieka. On ma już helkę, kurde, już. Dobra, no, no, gość. O kurde.
No co jest z tym gościem nie tak? No umieraj ty. Gniazdo muszę zabrać szybko. Idziemy gościu dowalić już. Chodź kurde się bić gościu. Teraz kurde rozdupię chyba cię. Ostatni na żywy na kurde na świecie typek. On mnie nie widzi, ja go widzę. To jest właśnie to dobre. O! Opuścił sesję. Czyżby ban? No to moi drodzy, mamy to. Mamy chyba czystego wina. Teraz tylko trzeba dobrać sobie próbek skanki. I mamy czystego wina. Chyba dostał bana gość. Nie dziwię się lamusowi. Kurde, umieraj. Mi się daje, że dostał bana. Czy coś. No bardzo dobrze, należało mu się, moi drodzy. Fajnie mu się należał ten ban, czy co on zrobił. Bo to po prostu było chamstwo, że on kurde cheatował strasznie. Opuścił sesję i tu jego rzeczy chyba nawet są. No zobaczcie, jaki to skin miał fajnie do tej kurde siekierki. No. Uciekamy po prostu. Co robi ten granat? Jak on spowalnia? W ten sposób, dobra. Fajne to.